Na razie! Ale to jest, kurde, ale kociołek! Siemano, mamy rano, sobota, dwudziestego drugiego października, albo dwudziestego trzeciego. Dostałem cynk od Łukasza, że jest w, moich, w moim rejonie i to szesnastką, także nic mu nie mówię, jadę go złapać, zobaczymy, czy mi się uda, bo akurat jestem przejazdem też niedaleko samochodem, więc myślę, że uda się może i spotkać, także zobaczymy, chyba że ucieknie swoim niedźwiedziem. <laughs> Także jedziemy. Go, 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 bo nam ucieknie, on ma szybką skrzynię. Co on tam wykombinował, że on tu u mnie jest, co? Jak mówicie? Ha! Dowiemy się pewnie niedługo z odcinków, co on tam wykombinował. Mamy traktor. Idziemy ukraść mu traktor. <laughs>
A ty co?
Kurwa, chciałem mu traktor ukraść.
Ta?
Cześć.
Siemano.
<laughs>
A ja tego, no ja stanęłem, panie, na kartofle. <laughs> No.
Fajnie. Mówię, kurwa, niedaleko jestem, to podjadę. Akurat autem byłem działkę oglądać.
Ty, ty się nie wymigasz jakoś, wiesz, ale już jestem blisko ciebie.
<laughs>
Widziałem parę rzeczy. Ty, to ja też to na to, jak to tak? Jak to tak?
Fajnie chodzi, całkiem inaczej chodzi.
Dzień dobry. Ktoś nie potrafi zgarnął, bo ja ogólnie też tak kręcę materiał z całego tego wypadu.
Dobry. Co on wykombinował, nie?
Jak to? Jeszcze nikt nic nie wie, jeszcze nie jest powiedziane chyba.
Ja... Ja coś tam wiem, ale...
Dobra, spokojnie panie, zaraz będą wszyscy wiedzieć. No, do następnego.
Bezawaryjnej pracy! Jednego światełka nie masz! Z przodu!
A to nie domu go.
Lewe!
Zaraz po trzeciej będzie działać.
Na razie!
Ale to jest, kurde, ale kociołek. Ja pierdzielę, ale to chodzi. Masakra. Petarda. I hu, hu. Trzeba do niedźwiedzia, kurde, korbowody montować. Ale to idzie, ma moment. Ja pierdykam. Bajka. Jeszcze szybka skrzynia. Pięknie chodzi. Czuć tą moc. Ja obstawiam, że sto siedemdziesiąt na hamowni na pewno rypnie. Łukasza Niedźwiadek. Piękna szesnastka. Także takie oto spotkanko. Kurde, jak baby, żeśmy się rozgadali, to czterdzieści minut żeśmy gadali sobie. Także pozdrawiamy Łukasza. Łukasz jedzie po używany nowy nabytek. Ja wiem co, ale nie będę wam zdradzał. Dowiecie się u niego na filmie. Niech się darzy, fajny chłopak. Pozdrawiamy Łukasza. Z rana obleciałem okolice i też przypadkiem, no ogólnie, ogólnie co, no mogę powiedzieć, jeżeli ktoś z powiatu myśliborskiego ma na zbyciu do sprzedania obornik za rok, czyli na wiosnę, wiosna, jesień, lub chciałby wymienić za słomę, to można ze mną się skontaktować. E, no, najlepiej na pocztę, bo numeru telefonu nie będę tu podawał, ponieważ no, będę miał setki telefonów od y, tak zwanych wielbicieli, czyli konrad kropka szokaluk małpa w p kropka p l. Tutaj podam, tak jakby ktoś trzyma krowy, nie wiem, drób. Także jestem zainteresowany nawiązaniem współpracy. Dzisiaj jedną współpracę już nawiązałem za obornik bydlęcy, także bardzo jestem zadowolony. Bardzo miły pan, pozdrawiamy pana Waldemara. Także fajnie to się układa i mam nadzieję, że będzie ta współpraca już długo, wieczna, wieloletnia, o, w ten sposób. Tutaj was zabrałem dzisiaj z rana na Pszenżyto, o którym wspominałem, że już was zabieram, gdzie było bezorkowo, a więc tak, po żniwach, nie wiem, około gdzieś trzy tygodnie po zbiorze, Nikodem robił top-downem na około trzynaście piętnaście centymetrów, czyli talerzówka i łapy. Było to wymieszane, pole było bardzo fajnie czarno zrobione, no bo tu jest słaba klasa gleby, piąta, czwarta A, B, też szóstka się trafia, tak z tamtej strony. No i ogólnie pole jest takie bardzo żwirowate, jest bardzo drobnego kamienia, zobaczcie. Sam kamyczek wszędzie i całe takie pole jest, także no ziemia jest bardzo przepuszczalna.
I ja dosłownie tydzień przed siewem, gdzieś nie wiem, który to był, po dziesiątego września robiłem tutaj top-downem, potem zlało, nie sialiśmy i przed siewnikiem trochę poodbijało delikatnie takie kępki i też jak po siewie było, to jak tutaj widzicie, były samosiewy, ale zobaczcie, one umarły, one umarły, zeszły i umarły, także wszystko odkryte, ale mi się wydaje, że to umarło, bo ostatnio było bardzo sucho przez dwa tygodnie, no i te korzenie przeschły, przeschły, no i one nie miały jak pójść już w głąb, bo rośliny wymęczone wraz z systemem, potrzebuje taki korzeń i rośliny na wierzchu dużej ilości wody, no a w płytkich warstwach po prostu no to było niemożliwe i te rośliny, no można powiedzieć, że usły. Tak to wygląda, zobaczcie, bezorkowo. Odmiana Belcanto. Co tu się dzieje już? Mamy mączniaka. Zobaczcie, jest mączniak. I jeżeli nie będzie przymrozków, trzeba będzie pryskać. Ja pierdzielę, cała zarobaczona. Zarobaczona, zainfekowana grzybem. No, jakby był mróz, by spadła temperatura poniżej zera, to ten mączniak nam się schowa. Aj, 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 aj. Także tak to wygląda. W tamtym roku też ona miała dużą presję, jeżeli chodzi o mączniaka, czy to jesienią, czy wiosną. No ale ogólnie całokształt tej odmiany, no mączniak to nie jest coś, co jest nie do zwalczenia, tak? Wystarczy trochę fenfropidynki albo jakiejś z grupy ogólnie morfolin coś wrzucić, niedużą dawkę i po prostu będzie temat zamknięty. No na razie jest jesień, tak? Jest jesień, mają być, yy, teraz ma się ochłodzić, no ale jest wilgotno, wiadomo. Te zarodniki teraz, one zostaną na wiosnę i ta presja na wiosnę będzie znowu większa. I teraz pytanie, czy chronić, czy nie chronić? Widzicie, wszystko jest mokre. Yy, jak wyjdzie słońce, robi się ciepło, czyli te choroby będą się po prostu yy, powiększały na tych roślinach, będzie to się poszerzało, ta presja. I widzicie, tu kosił Fendt, no i Fendt bardzo no, rozrzuca tą słomę. Ale widzicie pasy takie po tym rozrzutniku, że nie jest to perfekcyjnie. Po aksjalu, jak jest posiane bezorkowo, jest dobrze, jest dobrze ten kombajn plus bezorka. Tak o, aksjal i top down to jest idealne połączenie na system uprawy bezorkowej. Nie mówię, że inne kombajny się nadają typu New Holland, ale to muszą być nowe kombajny, wymienione noże w sieczkarni. No i rozrzutniki plew, no już bardziej precyzyjnie, bo w tym fanie ten pionowy, on wam powiem, niby rozrzuca, ale to ta, tak sobie, tak sobie, także tutaj, no jeżeli chodzi o aksjala, rotor też te resztki pożniwne bardziej skrusza, no i sieczkarnia tam sześćdziesiąt chyba cztery noże, czy sześćdziesiąt osiem, robi po prostu robotę. Miejscami są takie ogniska w bezorce, widzicie, chwastów, ale wydaje mi się, że jakbyśmy bezorkowo uprawiali już jakiś czas, to ta presja chwastów w tej warstwie po prostu się wyrówna. Po prawo jest żyto, żyto, żyteńko.
Także no żyto na próbę z namysłem, z zamysłem, jeżeli będzie wysychało, bo to jest piąta, szósta klasa, w większości szósta. Słabe stanowisko. Jest około gdzieś osiem dziesięć hektarów posiane żyta z, namysł, z zamysłem, że jeżeli będzie wypalać koniec kwietnia, początek maja, yy, skoszą to brat z Nikodemem yy, na po prostu na zielono i zwiną w baloty jako siano kiszonkę, bo coś tam gdzieś yy, jest zamiar jakiejś hodowli, nie przeze mnie, ja od tego się odcinam. Po pierwsze, nie mam łąk, to już w ogóle dyskwalifikuje mnie, a prosić się po ludziach o łąki albo kupować siano, to wydaje mi się, że temat jest taki trochę e, nie do końca i poza tym nie widzi mi się praca siedem dni w tygodniu, bo nie dość, że pół roku w sezonie zapierdzielamy non-stopper, to jeszcze jak teraz jest właśnie taki okres jesienny, to niby z opasami nie ma dużo pracy, ale jakby nie było, coś się dzieje, trzeba iść, pójść w nocy, w dzień, wieczorem, w południe. No, no trzeba się tym opiekować, trzeba doglądać, to nie wolno zostawić samemu sobie. Weterynarz, także no ja na chwilę obecną, jeżeli chodzi o krowy, to nie, tym bardziej też, że dojeżdżam do gospodarstwa, więc mnie to po prostu dyskwalifikuje. Byłoby to zbyt dla mnie uciążliwie, uciążliwe. Nie mówię nigdy nie, zawsze chciałem też, no ale jakby nie było, to jest uwiązanie na siedem dni w tygodniu i nie ma co się oszukiwać. Także na chwilę obecną ja mówię nie, a co będzie w przyszłości, to tego nikt nie wie. Może dziś się trafią łąki jakieś. Także no, nie mówię nie, nie mówię tak. Że jedziemy po Pumę, odstawiamy pług do taty na gospodarstwo, tam gdzie jest kukurydza. Tam jeszcze muszę zaorać mały kawałek po porzeczkach, więc może widzimy się w Pumie i do usłyszenia. A więc jestem na gospodarstwie. Niedźwiadek sobie stoi z beczką, na razie ma lajtową robotę. Także beczka nie jest ciężka, wchodzi do niej pięć tysięcy litrów. Beczka dziś około waży, nie wiem ile może ważyć, maksymalnie z półtora tony. Także niespełna siedem ton sobie ciąga, więc jak na, na niego, a te sto czterdzieści z plusem koni, to żaden wyczyn. Bierzemy pumcie i jedziemy do taty na gospodarstwo, wypijemy sobie kawę. Także teraz odzwonił do mnie znajomy, to jest z okolicy właśnie w sprawie obornika i mamy się dogadać, bo ma nawet dwuletni od bydła, e, świeży jakiś też, także będzie temat obornikowy. Aby tylko kasa była. Zboże się sprzeda, zapłaci, może część za słomę jakoś się dogadamy, tak? Się spresuje, czy sami spresują. Także mówię, otwarty na propozycje jestem, także wiecie gdzie pisać.
Pyk, pyk, pyk. Wchodzimy do centrum dowodzenia. No i teraz tak. Jeszcze zanim odczepię pług, to orzę największą działkę. Jest tutaj chyba piętnaście arów, albo może trzydzieści. Jest bardzo wąska. No i tutaj były porzeczki. Porzeczki w szpalerach, ale era porzeczek się kończy. No i to tutaj już porzeczki się wyrodziły. Nie ma skupu, więc nie ma po co to trzymać. I nie wiem, co tu będzie. Posieje się jakieś pszenżyto, może kukurydzę. Na takim właśnie kawałku, gdzie tylko oprysk trzeba zrobić. I właśnie fertkiem tutaj się popryska ładnie. Także zobaczymy. No tu jest działka, tam jest działka. No ale nie idzie się dogadać z sąsiadami. Ma rosnąć burz. Także no nic nie poradzimy. Może kiedyś się kupi, albo dadzą w dzierżawę, żeby porządek zrobić. Bo tutaj w tych właśnie chaszczach, sadach, no dziki mają jezioro tutaj, no to one mają tutaj raj. Mają raj i nic więcej im do szczęścia nie potrzeba. Tylko jeszcze szoka kukurydzy za rok. <laughs> Także tak to wygląda. Pole własnościowe, więc ugorem leżeć nie może. A myślę, że dwadzieścia cztery tutaj wejdzie opryskiwacz metry, jak się złoży lance w lebie. Się popryska, się zrobi, no. To by fajnie było połączyć i to byłby fajny kawałek już. Prawie dwa hektary. Ale jest jak jest. I trzeba robić to, co jest. Nie wiem, może, może ziemniaki tu posadzimy, no ale widzicie, to jest piach, bez podlewania to w ostatnich latach tu nic nie będzie, żadnego ziemniaka. I jeszcze problem z tymi dzikami, no pastucha dałby w ziemniaki, siatką ogrodził, to by coś było, ale nie wiem. Zobaczymy. Także mam telefona. Właśnie akurat mama dzwoniła, że wrócili z miasta, więc kończę to orać, odczepiam pług i idę na kawkę, drodzy widzowie. I tu jeszcze zostały nasze porzeczki, bo one były później sadzone. No tylko jest to zarośnięte, zarośnięte. Nie wiem, tata to zostawił, miał to wszystko zmielić, ale chyba po prostu sentyment mu nie pozwala, ale to nawet nie wygląda, no.
A tak wygląda kukurydza z lotu pumą. No powoli dojrzewa, ale jeszcze musi posać, bo tam, tu jest, tu do koszenia jest. O, dziki penetrują mimo pastucha, schowane pod spodem, zobaczcie jak łamią. Ona też sama z siebie łamie się, z tego co widzę, bo nie wszędzie są tropy, ale nie, tu są wszędzie tropy. Także to poszczególne rośliny. No poprzeczniak jest wypalony, tam dalej coś jest, czyli z tych trzech osiemdziesięciu hektarów, yy, trzech hektarów osiemdziesiąt arów. O, zobaczcie jak tu dziki napierdzielają. Ja pierdzielę. Nie dość, że słaba, to jeszcze dziki sobie balangę robią. A tu jęczmień późno posiany, zobaczcie. Jak sobie chodzą, podchodzą do pastucha, jak uda się wejść, to wejdą. Jak nie, no to nie. Gadziny. Także widzicie, gdzie piach? To piach, nawet kolb nie ma. Tam widać w środku dziura jest. To będziemy szacować, czy z zbiorem nie ma to tamto. A gdzie ziemia, to zobaczcie, kolby jak nie powiem co. I już też dojrzała jest mimo, zobaczcie, bo ona nie odbiła, ona cały czas wegetowała, ona jest do zbioru już praktycznie tutaj. O, tam odłąki wszystko zjadły, mimo pastucha wskakiwały i wszystko zjadły w, w cholerę. No i dobra, dojechałem na nową dzierżawkę to uprawić, żeby brat mógł to zasiać, niech już rośnie. Także napędzik na F jeden, zakres. No i co? I będziemy sobie uprawiać powolutku. Najpierw poprzeczkę. No jak widzicie, taka oto sobie ziemia. Pod spodem jest biały piach, biały, żółty. Ło. I jak się uprawia, jest sucha ziemia. Taka, no nietypowo sucha, ale widać, że no nie ma tej wilgoci takiej. Rzepak wypił wodę.
Tutaj musimy uprawić sobie to, tę Koreję ładnie, żeby to miało rączki i nogi. Już mi się z Magnumem myli, już sprzęgła szukałem. Muszę przepływy sobie zwiększyć. Tu nie ma guzika jakiegoś? Nie ma. Jak w Magnumie. Zawory. Czwarty. Damy na dwadzieścia pięć chociaż procent. Pyk, pyk. Gitara. A może zrobimy sobie już prostą A B od razu, jak jesteśmy. Prosto. Znak A. Akceptuję. Znak A. No jedziemy, no, uprawiamy na szagę. Znak B. Tak, chcę zmienić, no. Ten dotyk nie działa, coś. Błąd systemu. Sworznie wymienione. No jakoś się prowadzi, ale no. Błąd zjechania z trasy. Czyli na oranym nie reaguje. Skręt, czyli wchodzimy w... O, kalibrację chyba. Nawigacja. Nie. Gdzie to było? Narzędzia. Nawigacja na W P. Czułość. Trzeba czułość mu zwiększyć. Ten dotyk coś nie chodzi w tej pumie. Enter. No i dobra, i lecimy.
I uprawejszyn. Ale powiem wam, że jest różnica w uciągu Puma Magnum. A tamten dziad no nie czuje tej maszyny w ogóle, no. No, no ale co to porównywać? dwieście trzydzieści koni do trzystu czterdziestu. I masa dużo, dużo większa. Także tu nie ma co porównywać. Także za dnia lepiej działkę widać. No tutaj Szoko nie doorał jednego puszka, parę metrów. Ale to najmniejszy problem jest. Coś kropi. Ogólnie wieczorem popadało, wieczorem w nocy popadało troszkę. Także wszystko na plus. Na razie pogoda jest no fajna, nie ma co mówić, że, że nie. Ale lagi w porównaniu do Magnuma. Ten A F S siedemset to masakra. No i dobra. Pole uprawione na dwa razy, bo było krzywo. Na szagę, podsiewnik na wprost. Także tak to wygląda. Taka działeczka doszła. I jedziemy odczepić talerzówkę. No i na razie prace są zakończone. No chyba że gdzieś coś dojdzie, ale raczej już nie, bo wszędzie praktycznie wszystko jest uprawione, zasiane, zasiane na rejonie albo mają na jarę pozostawione, także no co? No nic co. Tak to by wyglądało na dzisiaj. Także trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Także czekamy na zbiór kukurydzy, nawożenie obornika. Także coś tam będzie się działo na tej jesieni.